Jak zostało powiedziane na początku w referacie wprowadzającym głównego organizatora, księdza profesora Andrzeja Pryby, i zresztą sam powiedział, że te jego przemyślenia następne będą rozwijane w kolejnych wystąpieniach, stąd też do nich pokrótce chcę się odnieść jako do takiej mojej bazy, na której będę budował moje rozważania. Rodzina to głęboka wspólnota życia i miłości. Rodzina fundamentem społeczeństwa. Członkowie rodziny pomagają sobie w rozwoju. Rodzina buduje więzi pokoleń. Bóg jest miłością. Rodzina jest pierwszą drogą Kościoła. Rodzina zależy od cywilizacji i miłości, na której budujemy całą resztę relacji i funkcjonowania w rodzinie. Wsparcie rodziny w procesie wychowania. Doskonale jesteśmy świadomi tego, że zachodzące przeobrażenia ekonomiczne, społeczne, kulturowe, polityczne, które zachodzą na świecie, zachodzą również i u nas w Polsce, wpływają na sytuację i wpływają na życie rodziny. Mimo wielu niebezpieczeństw i zmian, które się dokonują, rodzina nadal stanowi dla dziecka pierwsze i najważniejsze środowisko rozwojowe i wychowawcze. Tutaj dokonuje się główny proces wychowania dziecka, kształtowania jego osobowości, wprowadzania go w życie społeczne, w życie dorosłe, możemy powiedzieć. Badania potwierdzają, że rodzina nadal jest tą najważniejszą i pożądaną wartością dla młodych ludzi, czyli młody człowiek chce w przyszłości założyć rodzinę, być szczęśliwy i żyć w założonej przez siebie rodzinie. A to oznacza, jeżeli odwrócimy, również chciałby żyć i wzrastać jako dziecko w takiej właśnie rodzinie. Dom rodzinny stanowi dla dziecka mini społeczeństwo, w którym panują konkretne zasady, reguły, różnego rodzaju prawa, obowiązki. Ten mini świat ma na dziecko wpływ największy, tak silny, że od jego jakości, od tego, jak on wygląda, ten mini świat, zależą w poważnej mierze dalsze losy dziecka. Tutaj odnosimy się do wszystkich teorii mówiących o wpływie dzieciństwa na życie dorosłe, na późniejsze wybory, na późniejsze wybory małżeństwa i późniejszy model rodziny, który młody człowiek realizuje w swoim życiu. To, co dzisiaj już powiedzieliśmy, jeden z prelegentów powiedział, w rodzinie nic nie dzieje się bez konsekwencji, co będzie dalej się działo. Jednocześnie może być też i odwrotnie, czyli Może wystąpić brak zasad, brak jakichkolwiek reguł, brak praw i obowiązków, ale to też w jakimś znaczeniu są zasady, brak zasad jako zasady. Mówiąc o świadomości wychowawczej rodziców, należy mieć na myśli określony poziom wiedzy pedagogicznej, uznawany system wartości i ocen w sprawach wychowawczych oraz praktyczne postępowanie wychowawcze, które jest kierowane osobistą wiedzą, doświadczeniem. Są też rodzice, aby mogli właściwie wypełniać swoje rodzicielskie funkcje, winni posiadać wysoki poziom świadomości wychowawczej. Mówię tu o świadomości niekoniecznie nabytej wiedzy, ale świadomości wychowawczej. To znaczy, nie chodzi mi tu o dyplomy uniwersyteckie. Bodajże chyba 10 lat temu przygotowałem i zebrałem materiały z nauczania księdza biskupa, naszego pomocniczego biskupa Piotra Bednarczyka i zatytułowałem to jednym z jego wystąpień, tę książkę. Ręce mego ojca i usta mojej matki powiedziały mi najwięcej o Bogu. Biskupa Piotra Bednarczyka, ujęcie katechezy rodzinnej. To jest Tarnów 2011 rok. Oddziaływania wychowawcze rodziców odbywają się dwoma równoległymi nurtami, jako świadome oddziaływanie wychowawcze rodziców oraz jako oddziaływanie niezamierzone przez tok czynności i zdarzeń, jakie mają miejsce w domu, które występują. Miernikiem obu sposobów wychowawczego wpływu rodziny jest kultura pedagogiczna rodziców, na którą składa się całokształt postępowania, zachowania wobec dziecka. Całokształt, czyli wszystko to, co robię, wszystko jako rodzic, co robię, co mówię, czego nie robię i czego też nie mówię, będąc w takiej czy takiej sytuacji, jak zachowuję się celowo, czy też i bezwiednie, ma wpływ. A tutaj pozwolę odnieść do wypowiedzi, do cytatu Ojca Świętego Jana Pawła II, który mówił: wychowanie ma być wymaganiem, ale opartym na miłości, by człowiek żył w prawdzie i wolności. Pierwszym warunkiem owocności spotkania jest zawsze akceptacja drugiego człowieka, czyli akceptacja, czyli człowiek jest podmiotem, ma swoją godność człowieka. Czyli z miłością podchodzić do drugiego, czyli do małego dziecka. I tutaj można wskazać na cały ogrom, źródło całego ogromu wyrzeczeń rodziców, które dokonują wobec małego dziecka, czasami krzyczącego i domagającego się swojego prawa o każdej porze niemal dnia czy nocy. Ale i też i w drugą stronę, kiedy dzieci w odniesieniu do swoich starszych, do starszych rodziców, bardziej czy mniej świadomych i bardziej czy mniej wymagających opieki w starszym wieku. Tutaj pozwolę sobie zrobić taką dygresję własną do mojego taty, któremu kiedyś tam chciałem coś tam nabyć i zrobić udogodnienia w domu, to mówił, że na razie nie, to zostaw, nie, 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 bo on, pytam z jakiego powodu, dlaczego, przecież no, nie musisz oszczędzać już, a mówi, przecież chyba nie na stare lata, bo tato ma 91 rok życia. A on odpowiada, mówi, no tak, wy, czyli chodzi o mnie i o moje rodzeństwo, jest nas czworo, wy już jesteście na swoim i funkcjonujecie i pracujecie, ale mam jeszcze wnuki i prawnuki. Ta taka dalekosiężna i planowe działanie zajęciem się rodziny tej wielopokoleniowej. Efektywniejsze wychowanie może odbyć się w rodzinach zrozumiałe pełnych, w których rodzice oznaczają się wysoką kulturą pedagogiczną. Dobra znajomość stanu kultury pedagogicznej rodziców stanowi dla nauczycieli i praktyków podstawę do podejmowania właściwych decyzji pracy właśnie z dziećmi i ich rodzicami lub rodzicem. Oczywiście nie ma tutaj takiego prostego przełożenia, że rodzina pełna to z założenia efektywniejsze wychowanie, a rodzina niepełna już nie, bo wiem, sądzę, że każdy z nas mógłby tutaj podawać wiele przykładów i w jedną, i w drugą stronę. Kultura pedagogiczna rozumiemy jako kompleksową wiedzę o dziecku, umiejętność postępowania z nim w każdej sytuacji w połączeniu z mądrą życzliwością dla każdego dziecka, wszystkich jego spraw, a także gotowością do rozwiązywania jego problemów. Wiedza o dziecka, fundament i początek. Ile rodzice wiedzą o swoim dziecku, a później <clears throat> chodzi o towarzyszenie mu w każdej sytuacji. Taka może przede wszystkim w sytuacji błędu, by mu pomóc wyjść, naprawić z danej sytuacji, czy z danych kłopotów, z danego błędu, który popełnił. Poziom kultury pedagogicznej rodziców wyznaczają czynniki dające się ująć w grupy tematyczne. Wiedza o dziecku, jego i stosunek do jego potrzeb. Tutaj mówiliśmy o tym takim wspólnym działaniu. Świadomość własnej roli wychowawczej oraz poczucie odpowiedzialności za los dziecka i jego prawidłowy rozwój. To, co mówiliśmy, wszystko, co mówię i wszystko, co robię lub nie robię i nie mówię. Poglądy rodziców na charakter stosunków wychowawczych w rodzinie. Tutaj cała ta rola założeń wychowawczych lub ich brak, które występują w danej wspólnocie rodzinnej. Stosunek rodziców do nauki szkolnej i ich dalszego kształcenia. Tutaj też w zależności od sytuacji moglibyśmy podawać różnego rodzaju przykłady i trudności z tym związane, ale także i możliwości wsparcia przez różnego rodzaju fundacje, czy dzieło Trzeciego Tysiąclecia, czy choćby w mojej diecezji tarnowskiej funkcjonująca fundacja imieniem arcybiskupa Jerzego Ablewicza. Umiejętność oddziaływania wychowawczego przez organizację życia w rodzinie, stosowanych metod wreszcie i form pracy pomagającego dla rozwoju młodych ludzi, dzieci i młodzieży. Bardzo niekorzystnie na wychowanie rodzinne wpływa rezygnacja jednego z rodziców z ingerencji wychowawczej przy dominacji drugiego. Tutaj przypominam, kilka dni temu po raz kolejny oglądałem Anię Zielonego Wzgórza i kiedy ona wreszcie zostawała na tym Zielonym Wzgórzu, Maryla do Mateusza, swojego brata, jak pamiętamy, mówi: masz się nie wtrącać, ale w naszym życiu czuję, że wiele się od tej pory zmieni. Ze świadomością własnej roli wychowawczej łączy się wysokie poczucie odpowiedzialności za wychowanie własnych dzieci. Jest to nie tylko sprawa osobista rodziców, ale także ich podstawowy obowiązek. Wynika to z niepowtarzalnej relacji więzi rodziców i dzieci, krew z krwi, kość z kości, czyli część rodziców. Stąd też rodzice zrobią wszystko dla swoich dzieci, nawet biorąc odpowiedzialność za złe czyny na siebie, za złe czyny swoich dzieci, biorąc to na siebie. Z drugiej strony doskonale wiemy, że łamano rodziców, pokazując im, że mogą skrzywdzić ich dziecko. Rodzice winni zrozumieć, że dziecko już w najwcześniejszym okresie życia, oprócz pielęgnacji, potrzebuje również świadomego wychowania. Ubóstwo bodźców lub ich nadmiar mogą wyrządzić niepowetowane straty. Bardzo często rodzice dbają o zaspokojenie głównie potrzeb fizycznych, a może słabiej dostrzegają potrzeby psychiczne i duchowe dziecka. Oczywiście wiele czynników na to wpływa, także wyniesione takie, a nie inne zachowanie rodziców poprzez, no, jak mówię, wyniesienie z domu, własnego domu rodzinnego, w którym funkcjonowali rodzice. Jeśli chodzi o uświadomienie sobie przez rodziców własnej roli wychowawczej, to z badań między innymi pani Ireny Jundziłł wynika, że 21% rodziców czytało jakiekolwiek książki, artykuły, szukało, poszerzało swoją wiedzę, jeśli chodzi o przygotowanie do prowadzenia wychowania dzieci w rodzinie. A gdy zestawimy z tym na przykład praktykowanie czytania książek, opowiadań, śpiewania, czy muzyka dla czytania i opowiadanie dla dziecka jeszcze nienarodzonego, dziecka, które znajduje się w łonie matki, które jest w stanie błogosławionym. Do świadomości wszystkich rodziców trzeba doprowadzić niezawodną prawdę, że nie ma dzieci z natury no właśnie złych lub dobrych. Ich charakter, postawy moralne i sposoby zachowania się są kształtowane pod wpływem różnych czynników, czyli nas, dorosłych. W jakim znaczeniu, używając języka takiego technicznego, możemy porównać nowonarodzone dziecko do pustego, czystego pendrive'a, Który później jest zapisywany różnymi czynnikami, które na niego oddziaływują. Badania wskazują, że w zakresie wiedzy o wychowaniu świadomości ról rodzicielskich jest wiele braków, dlatego też należy sądzić, że rodzicom powinno się, a nawet trzeba ukazywać wielką rolę wychowania w rodzinie i pokazywanie takiej potrzeby, by nawiązywania i tej relacji, więzi, budowania od samego początku, od poczęcia aż do wypuszczenia w dorosłość dziecka. Mój nastoletni syn czy też córka nie chcą mi mówić, dokąd wychodzą, a czy z nimi jako kilkulatkami rozmawiałeś i naradzałeś się i budowałeś więzi, relacje i zaufanie, żeby teraz mówili ci o takich sprawach ich już jakby własnych, mając 18 lat. Najważniejszą treścią wychowania jest możliwie wszechstronny rozwój osobowości, a więc fizyczny, umysłowy, społeczny, kulturalny, a także przygotowanie do pracy i do czynnego uczestnictwa w życiu. Czyli jaki stawiamy cel jako rodzice w realizowaniu wychowania. Jakie wobec tego wzory wychowawcze osobowe należałoby podsuwać młodym pokoleniom do naśladowania? Młodych ludzi mądrych, uczciwych, pracowitych, zdyscyplinowanych, kochających własny kraj, szanujących inne narody, drugiego człowieka, wrażliwych na sprawy ludzkie, przestrzegających zasady współżycia społecznego, gospodarczych, aktywnych, kojarzących swe osobiste aspiracje z dążeniami społeczeństwa. Inaczej mówiąc, jak o kimś ktoś powie, to dobry człowiek. I na takich przykładach należałoby budować. Mogą to być wzory osobowe zarówno ludzi młodych, jak i zaawansowanych wiekiem, robotników, chłopów, techników, inżynierów, nauczycieli, duchownych, jako przykłady dla młodych ludzi, dla których ci właśnie ludzie byliby osobami znaczącymi. I lądując już, chcę zamknąć i przytoczyć fragment i dedykować to sobie i nam wszystkim, fragment piosenki pani Urszuli Sipińskiej. Cudownych rodziców mam. Któż mi tuż przed snem rzucił bajki, baj, baj, i kto przebiegał z bzem, kiedy maj się maj. Kto wybaczał mi każdą złość, każdy błąd, gdy kryłam wielkie łzy w domu najmniejszy kąt. Co wieczór obraz ten kołysze mnie do snu. Tato młody jak maj, mama wśród bzu. Cudownych rodziców mam. Odkryli mi każdą z dróg, po której szłam. Mam cudownych rodziców, bo przyjaciółmi moimi są. W porę rzekli mi dalej to idź drogą swą, przepraszam. Cudownych rodziców mam. Ja takich mam, miałem i mam, i mam nadzieję, że Państwo również i wszystkim takim życzę. Dziękuję uprzejmie.